Witam moich pięknych ludzi! Dzień dobry, witam na moim kanale, który nie wiem jeszcze, jak się nazywa, ale wymyślę to. Co dzisiaj mamy? Dziś mamy środę i godzinę 7:06. Ja wstałam dzisiaj, oczywiście zaspałam. Mam śniadanie, jestem już w trakcie szykowania się, jak widać, bo zapomniałam, że mam nagrywać vloga. Dzisiaj w planach jest dużo planów. <clears throat> Jedziemy teraz do szkoły, jedziemy po Hanię, bo ją mamy na tą samą godzinę, więc ją podwiozę. Położę was. Tak, jedziemy po Hanię, później mamy próby poloneza. Następną rzeczą jest co? No, siedzimy w szkole, mam dzisiaj 13:25. A, jeszcze po szkole muszę pojechać do sklepu, ponieważ dziś stwierdziłam, że jest idealny dzień, żeby pofarbować włosy, bo przecież mam tak mało do roboty, że na pewno znajdę na to czas. Więc pojedziemy dzisiaj do sklepu, jeszcze do Rossmanna, kupić farbę. Jestem dziś umówiona na randkę. W sumie to nie wiem, ale jakby wczoraj pisałam z typem z Tindera i dobrze nam się pisało. Daliśmy sobie Instagrama. Dowiedziałam się, że chodzi na tą samą siłownię co ja. A, bo dzisiaj w planach też jest trening. Dowiedziałam się, że chodzi na tą samą siłownię co ja. Dopytałam się, czy ma prawo jazdy. Okazało się, że nie. Nie będę mówić, z jakich powodów, ale to mnie trochę zszokowało. Powiedziałam, zaproponowałam, że mogę go podwieźć na tą siłkę, bo idziemy na tą samą godzinę, a powiedział mi, że ma pół godziny autobusem, więc powiedziałam, że dla mnie to jest whatever i że mogę koło niego pojechać. Fakt jest taki, że jestem umówiona z Zuzią na tą siłownię, więc jakby ja to już mu powiedziałam, że ja nie będę z nim tam siedzieć, po prostu go zawiozę i możemy się tam mijać w trakcie i się zaczepiać. Ale no to nie będzie randka, nie? Na której tam poświęcę mu uwagę czy coś, bo jestem z Zuzią, więc mamo, nie dzwoń do mnie. I co? Ogólnie szybki wstęp do kanału, bo to ogólnie nie jest mój pierwszy vlog. Ogólnie, ogólnie, ogólnie zamknij mordę. Nie jest mój pierwszy vlog, ponieważ ja już wcześniej nagrywałam film na YouTube'a, jakby ktoś nie wiedział. Ale to było wtedy, jak byłam koniarą. Teraz już nie jestem. Teraz jest troszeczkę inaczej, ale ogólnie zamysł na ten kanał, o ile w ogóle to wypali, bo to był mega spontaniczny pomysł, żeby nagrać vloga. Żeby nagrywać po prostu życie vlogowe osoby, która jest w maturalnej klasie. Też na pewno poznacie moich znajomych, jeśli będą chcieli występować, ale <laughs> myślę, że tak. Będziemy spędzać dni razem, żeby ogólnie pokazać przyszłym maturzystom, którzy na przykład za rok piszą maturę, albo za dwa, albo za trzy, że to nie jest takie straszne i bycie licealistą Takim, który się uczy. Nie będę ukrywać, że trochę robię do tej matury. I nie jestem tym typem osoby, która będzie wam mówić, że nie, że matura to pikuś, że w ogóle nie przygotowujcie się do niej, że to powtórzcie sobie tylko to, to i to i na pewno zdacie, a potem będę wam mówić, że o, ja nie zdałam z matmy, ale co, napisałam poprawkę. Nie, ja się uczę, staram się uczyć i nie mam zamiaru pisać poprawki. Mam zamiar pracować w wakacje <laughs> i nie przejmować się tym, czy zdałam, czy nie zdałam, tylko mieć pewność, że zdałam. I co? No i pokazać wam, że da się żyć też nie tylko siedząc w książkach w trakcie, wiecie, w klasie maturalnej, tylko też czerpać. Ogólnie powiem szczerze, że trochę za późno się zabrałam za to, bo rok się już kończy, zostało mi 4 miesiące do matury. Jakby wcześniejszy czas, czyli właśnie wrzesień, październik, listopad, grudzień, to pierwsze półrocze to było taka wyjebka trochę. Jeśli chodzi o maturę, bardziej się skupiałam na tym, żeby rzeczywiście pozdawać semestry ze wszystkiego. Fakt faktem nie zdaję z biologii. Baba mnie przepuści, ponieważ nie zdaję matury z biologii. O kurwa, jestem mega spóźniona. <laughs> Pokażę wam, jak to jest po prostu. Niedługo prawdopodobnie jest jakaś imprezka, którą może was zabiorę, ale jeszcze nie wiem. No, także co, kończę się malować i zobaczymy się później, pewnie jak odbiorę Hanię. Tak się prezentuje mój ficik. Patrzcie, jakie mam kapcie zajebiste. Są mega sztos. Tak się prezentuje mój outfit. Klasyczek. Odkąd jestem w klasie maturalnej, zapierdalam tylko i wyłącznie w dresach. Nie mam na sobie nic innego. Bo raz, tak się wygodniej jeździ. Dwa, no kurwa, żyje się wygodniej, nie? W dresie. Dresik jest z Noszę Sztukę. Dostałam go od mojej cudownej przyjaciółeczki Hani na urodziny. Kocham cię. Co, kitku dzisiaj, w sensie kok, bo mam tłuste włosy. I zapierdalam, bo już mam mega mało czasu i ogólnie powinnam już wychodzić z domu, żeby wyprowadzić psa. A dalej tu jestem. Byłam na spacerze, jest tak kurwa zimno, że to jest nienormalne. Ale mamy wodę, mamy dzika, zrobimy test w aucie zaraz. Odpinam psy tylko i będziemy jechać po Hanię. Zobaczcie, jakie słodkie. Kto to jest taki słodki? Ojejku! A tu jest drugi kundel. No on już jest mniej słodki, zawsze wchodzi wkurwiony. Idziemy do fury. Aktualnie mam na sobie Jordany. Miałam wziąć buty na zmianę, ale jest zimno w chuj, ale nie jest aż tak zimno, żebym musiała nosić ugi. Kurwa, wyglądam jak bobas jakiś. Jesus Maria. Jezu, ciemno jak w dupie. Także tak. Jest ciemno, jest zimno i nie podoba mi się w ogóle, co się odkurwia. O, on sobie biegnie.
Daleko nie trzeba było iść, ponieważ limuzyna stoi tuż pod domem. Która jest godzina? 7:30. Ogólnie powiem wam tak, w trakcie kiedy będziemy testować nowego dzika, smak owoce leśne, tak, będziemy go testować. Powiem wam tak, jak jesteście w klasie maturalnej, pierwsze co, jak jesteście, macie możliwość, róbcie prawo jazdy. To jest taki game changer. Okej, fakt, musicie poświęcić więcej czasu na to, żeby zdać te prawo jazdy, bo trzeba je zdać, trzeba wiedzieć godziny, nauczyć się teorii i tak dalej. To jest dużo czasu, najlepiej jak macie urodziny na przykład na początku roku, bo wtedy możecie je zrobić przed klasą maturalną. Kurwa, ktoś podjechał. Możecie je zrobić przed klasą maturalną, wtedy jest super. Ja na przykład tak nie miałam, musiałam robić prawo jazdy w październiku. What the hell? Musiałam robić prawo jazdy w październiku i uważam, że to była i tak najlepsza decyzja. Poświęciłam ten czas, zrobiłam je naprawdę w miarę szybko, bo zajęło mi to jakieś niecałe 2 miesiące, żeby zrobić całe prawo jazdy od A do Z. A mam prawo jazdy, mam samochód, jeżdżę i jest zajebiście. Dobra, robimy test i spierdalam, bo jestem i tak spóźniona. Pachnie słabo. Smakuje jeszcze gorzej. Ja nie spodziewałam się, myślałam, że to będzie takie kwaśne, słodkie, kwaśne, a tu chuj. Niedobre. Jestem na WF-ie. Juhu! Jak opinia Poloneza?
Nie da rady. To się nie uda. 10 na 10 zajebiście było.
Martyna!
Opinia Poloneza.
Opinia.
Nowa grzałka, patrz jaka czyściutka. Przybliż.
A jakie dobre!
Czyściutka, nowiutka, mięta pieprzowa i VG.
Mięta pieprzowa to
Wyjebana mam.
Nie jest mięta pieprzowa.
Ja oceniam Poloneza na 2 na 10, bo nikt nic nie potrafi zrobić.
Czwarta G!
Jest takie Kongo, że nikt nie ogarnia.
Czwarta G!
Zjedzone. Yo, jestem teraz na zakupach, kupiłam farbę do włosów i jadę odwieźć Hanię na chatę. Idę zrobić jeść i wyjść z psem. Będziemy się uczyć. Mam jutro pracę klasową z matmy. Dobra, moi drodzy, dojechałam do domu. Autobus. Co? Byliśmy w sklepie. Kupiłam farbę do włosów, jak wam pokazywałam. Dzisiaj będę robiła łeb, bo już mam taki odrost, że to szkoda gadać. Zaraz idę robić obiad. Pokażę wam, co będę robić. I co? No i będziemy się uczyć, bo <laughs> trochę przypał jest z tą matmą. Mam nadzieję, że to ogarnę.
Idziemy na drugi spacer z psem. Jest dosyć wczesna godzina jak na drugi spacer, ale nie będę miała później czasu. Zmieniłam buty na ugi. To nie są ugi, to są emu. Jak coś, nie hejtujcie mnie. Wiem, że ugi, podobno ugi krzywdzą zwierzątka. Tak słyszałam na TikToku. A jak mowa o TikToku, to możecie mi dać followka. To wam wrzucę gdzieś nazwy swoje. Instagrama też wam podam, ale ogólnie rzecz biorąc mam prywatnego Instagrama, ponieważ nie chcę, żeby moja mamusia widziała, co tam się odpierdala. Chociaż tak pewnie zobaczy ten film. I co? Drugi spacer, lecimy, zrobimy obiad, jak wrócę. Zjemy go, obejrzymy pewnie coś do jedzenia, bo to jest rzecz święta. W klasie maturalnej rzeczą świętą jest oglądanie YouTube'a albo czegokolwiek podczas jedzenia. Błagam, nie róbcie inaczej. Nastąpiła, widzowie, mała zmiana planów, ponieważ okazało się, że głupia Kaja z rana zapomniała wyciągnąć piersi z kurczaka z zamrażarki, więc nie zjem teraz obiadu. Tak więc teraz zrobimy włosy, pouczę się i dopiero zrobię obiad i będę odpoczywać. No także przebieram się w ciuchy do farbowania włosów i see ya. Robimy włosy. Ale włosy robię taką farbą od zawsze. To jest, moi drodzy, Schwarzkopf numerek 3035. Kiedyś robiłam tą ciemniejszą, <clears throat> ale jednak podoba mi się bardziej taki naprawdę mocny czerwony włos. Chociaż wszyscy mi mówią, że lepiej wyglądam, jak są ciemniejsze, ale mam to w dupie. No i co? No i jazda do roboty, bo nie mam czasu, muszę się uczyć, nie? Musiałam zmienić rękawiczki w trakcie, because <laughs> jedna się porwała. Czyszczę teraz dookoła. Użyłam tego szmaty, bo szkoda mi używać tyle wacików. Oczywiście czystej szmaty. Chyba. Więc wycieram się ze całej farby. I tak zawsze coś mi zostanie. No i co? Timer mam ustawiony na 25 minut. Mam nadzieję, że nie odpadną włosy całe. Wydaje mi się, że teraz zrobię arkusz z chemii do końca. A już jak umyję włosy, to i wysuszę, i wystylizuję, i bla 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 bla. To będę robić matmę i mam nadzieję, że się nie zesram. Także dziękuję za tą podróż. Dobra, ja już jestem pomalowana, mam zrobione kłaki. Pokażę wam w lepszym świetle, może.
Tak się prezentuje mój włos. Póki co mam wałek jeszcze, ale później go zdejmę oczywiście. Jestem już ubrana, no kibelek. Jestem już ubrana na siłkę, zaraz wam pokażę w lustrze, jak wygląda outfit. Tak się prezentuje mój outfit. Mam zajebiste skarpety. Proszę bardzo. Kapibary, tu są takie, a tu jest taka jedna kapibara, która sobie pływa. No i tak się prezentuje. Mam na sobie leggings z Gym Glamour, Push Up 2.0. Dresy są chyba z Hemu, koszulka jest z Bershki, ogólnie jest chujowa, bo pęka ten nadruk. No i co? I taki wygląd mój i mojego burdelu w pokoju. Siemanko, witajcie w mojej kuchni. Robimy dziś obiad. Na obiad jest to, co zawsze jem ja, czyli pieczone ziemniaki i do tego kurczak w płatkach kukurydzianych. Jeszcze raz udamy, że za pierwszym razem wyszło. Okej, widzowie, jest godzina 17:20. Ja właśnie wychodzę z domu, wsiadam do auta i jadę na korki. Jestem obładowana jak wielbłąd. Mam ze sobą plecak, torbę i wielki baniek wody. Bo od razu po korkach jadę na siłkę, nie wracam do domu, bo jest mam w sumie bliżej. No, także jestem już w aucie. Mam mało czasu, bo mam 20 minut, żeby tam dojechać. A tam się trochę jedzie. Jest dużo świateł po drodze. No, miejmy nadzieję, że zdążę. I co? Zawijam. Będę się odzywać, jak będę na siłce. Siema widzowie. Zapomniałam o was. To wszystko dlatego, że randka, można to tak nazwać, poszła bardzo dobrze. Dzień dobry, witam. Dziś jest drugi dzień, jest godzina 7 i ja zaspałam. Na szczęście okazało się, że nie muszę jechać po Hanie dzisiaj, tylko mogę jechać od razu do budy, więc idę sobie zrobić szybkie śniadanie i będę jechać, bo nawet nie mam czasu na nic więcej. A, dzisiaj w planach są korepetycje z matmy i są w planach dzisiaj zakupy. Wydaje mi się, że to będzie vlog dwudniowy, bo to i tak chyba dużo roboty jak na <laughs> taki czas. Są zakupy i jadę dziś na randkę.
Dlatego muszę się szybko, muszę zapierdalać ogólnie, bo korki kończę o 14:30. Przyjechać do Atrium i zrobić zakupy i mam na te zakupy dosłownie godzinę, półtorej. Muszę kupić buty na studniówkę, biżuterię na studniówkę, buty dla mojego brata, bo ma urodziny i mu obiecałam, że mu kupię. I jakieś kosmetyki. Umówiona jestem na 18:30 do kina, a muszę jeszcze pojechać po gagatka, więc... A chcę się doprowadzić do stanu wyglądania jak człowiek, a nie zombie. Także miejmy nadzieję, że się kurwa wyrobię, chociaż... No. Witam widzowie, jesteśmy właśnie z Wiktorią w galerii i idziemy zjeść kebab. Zapomniałam o was na cały dzień, ale był dzisiaj naprawdę srogi dzień. Polonez, jak to Polonez nie wyszedł.
Matematyka, dużo matematyki.
Matematyka, dużo matematyki. Myśmy pracę klasową z matmy, o której wam mówiłam wcześniej, na którą się nie uczyłam ostatecznie. Ale napisałam coś, może będzie dwa. I potem mieliśmy korki z matmy. I teraz speedrunem podjechałyśmy do Atrium. Idziemy zjeść i idziemy robić zakupy. Dobra, pomalowałam się, ogarnęłam, pachnę. Kurwa, człowieku, nie wiem, kiedy ostatnio tak pachniałam. Ale mamy tak, kupiłam koszulkę dzisiaj, tak wygląda. Specjalnie na tą randkę. W zasadzie nie miałam żadnej czarnej koszulki, a chciałam ubrać coś takiego trochę bardziej, wiecie, chciałam się ubrać tak ładnie, ale nie za elegancko, więc kurwa mam spódniczkę na sobie, już wam pokazuję. Prezentacja outfitu, tak się prezentuje. Kupiłam takie zajebiste, mega słodziutkie rajstopy w kokardki. Koszulka, w sensie top jest z H&M-u, spódniczka jest z Croppa, rajstopy z H&M-u, torebka. Nie mam zielonego pojęcia, skąd jest, bo kupiłam ją bardzo dawno temu. Więc plan jest taki, że zaraz po niego jadę i idziemy do kina na... No co my idziemy? Na Sonika. Więc chciałam iść na Króla Lwa, żeby mieć pretekst do przytulania się w razie, gdybym się popłakała. Ale no niestety nie wyrobiłabym się na godzinę i on też by się nie wyrobił na godzinę. To gra kurwa taką zajebistą bajkę do godziny 15. No właśnie. Więc co? Pewnie update z randki będzie. Nie będę nic nagrywać. Oh no, hell no. <laughs> Trzymajcie za mnie kciuki, żebym nie odjebała nic głupiego. Wróciłam z randki, jest godzina 23:30 czy nawet 40. Wróciłam z randki, byliśmy w kinie i na tym zakończę.
A jeśli chodzi o film, to był chujowy. Nie polecam, nie idźcie na Sonika 3. Bardzo, bardzo słaby. Dzisiaj jest dzień, chyba 2 dni po tym, jak ostatni raz do Was gadałam. A to dlatego, że zorientowałam się, że nie nagrałam pożegnania i przy okazji pokażę Wam moje nowe włosy. Obcięłam włosy, są teraz krótkie. Szczerze, jeszcze się nie przyzwyczaiłam, wszyscy mówią, że lepiej. Mi też się podoba, ale nie wiem, czy nie wolałam dłuższych, ale jest okej. Także tak, muszę się pożegnać z Wami. Dziękuję za oglądanie bardzo. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to możecie zostawić suba i lajka na dole. Jakiś komentarz na przykład możecie też napisać. Byłoby mi miło. Wszystkie linki do moich sociali będziecie mieli w opisie. No i co? See you next time.